Owsiak wprost. Tak opisał to, co działo się na marszu Trzaskowskiego. Jerzy Owsiak, założyciel Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, otwarcie wyraził swoje poparcie dla Rafała Trzaskowskiego w nadchodzących wyborach prezydenckich. Działacz wziął udział w Wielkim Marszu Patriotów, który odbył się w Warszawie w niedzielę dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W swoich mediach społecznościowych Owsiak podzielił się zdjęciem z wydarzenia i opisał atmosferę, która towarzyszyła uczestnikom pochodu. To bardzo emocjonalny wpis. Na swoim profilu na Facebooku Jerzy Owsiak zamieścił zdjęcie z marszu poparcia dla Rafała Trzaskowskiego, na którym widać go w tłumie uczestników. W swoim poście podkreślił radosną i przyjazną atmosferę, jaka panowała podczas wydarzenia. Po raz kolejny ludzie w pochodzie uśmiechnięci, wyluzowani, utrzymujący serdeczną, miłą atmosferę wokół siebie. Na samym końcu marszu, na Placu Konstytucji, Rafał Trzaskowski wyraził nadzieję, że uczestnicy drugiego pochodu również będą chcieli na niego zagłosować, napisał Owsiak. Owsiak porównał atmosferę marszu do tej, jaka panuje podczas organizowanego przez niego najpiękniejszego festiwalu świata. Dla mnie to wydarzenie to dużo dobrych słów, uścisków i zbitych piątek, co jeszcze bardziej uczyniło ten pochód przyjacielskim, dodał. Na zakończenie wpisu Owsiak zaapelował o dużą frekwencję w nadchodzących wyborach prezydenckich. Mam nadzieję, że za tydzień, w przekonaniu do swoich poglądów, zagłosujemy jak najliczniej, podsumował. Gwiazdy wspierają kandydatów. Kto pojawił się na marszach? Wielki Marsz Patriotów w Warszawie, zorganizowany na poparcie Rafała Trzaskowskiego, przyciągnął wiele znanych twarzy. W wydarzeniu wzięli udział między innymi Małgorzata Rozenek-Majdan z mężem i dziećmi, Aneta Kręglicka, Magdalena Cielecka oraz Maciej Stuhr z żoną, Borys Szyc, Juliusz Machulski, Michał i Aleksandra Żebrowscy, Andrzej Chyra, Magdalena Różczka, Aneta Kręglicka, Anna Samusionek, Maja Ostaszewska, Wojciech Malajkat, Magdalena Boczarska i Piotr Adamczyk. Uczestnicy chętnie dzielili się zdjęciami i filmami z wydarzenia w mediach społecznościowych, pokazując, jak wyglądało to wyjątkowe zgromadzenie. Warto przypomnieć, że równolegle w Warszawie odbył się także Marsz za Polskę, organizowany przez zwolenników Karola Nawrockiego, innego kandydata w wyborach prezydenckich.
Na marszu Nawrockiego, oprócz prominentnych polityków PiS, pojawiła się między innymi aktorska para Dominika i Michał Chorosiński.